Te ceny rosły nam bardzo dynamicznie w ciągu ostatnich kilku lat, aż do początku 2020 roku i wskutek pandemii na moment ich wzrost się zatrzymał, ale znowu zaczynają rosnąć i przede wszystkim zaczynają rosnąć szybciej niż dochody. To samo się zresztą dzieje, jeśli chodzi o mieszkania sprzedane. W większości przypadków pojedynczo z kwartału na kwartał mamy tam jakieś zawahania, ale generalnie trend rosnący jest bardzo widoczny i to powoduje, że w zasadzie w większości miast, kiedy porównamy wynagrodzenia z dochodami, ten taki bardzo podstawowy wskaźnik dostępności cenowej mieszkań, no to jednak mamy wyraźnie gdzieś tam od 16, czasem już od 15, czasem od 18 roku mamy wyraźną tendencję spadku dostępności, chociaż najwyższa dostępność jest w dwóch miastach, Łodzi i Poznaniu, gdzie jak będziemy opowiadać o wynikach w poszczególnych miastach, właściwie boom wciąż jeszcze trwa. I jak porównamy to z sytuacją z poprzedniego kryzysu, to wiadomość jest generalnie dobra, to znaczy ta dostępność jest wciąż wyraźnie wyższa od tej, którą mieliśmy w roku 2007. To jest sytuacja raczej zbliżona do lat 2012-2013. Tylko jak Państwo pamiętają ten wykres, który mieliśmy na początku z roczną produkcją w głównych miastach, no to jesteśmy dużo, dużo wyżej z tą produkcją, no głównie dzięki temu, że produkcja została nakręcona poprzez popyt typu buy to let, związany z kupowaniem mieszkań pod wynajem. No i pojawia się w tym całym układzie niezwykle silne, istotne zjawisko. To jest zjawisko przepływu różnego rodzaju oszczędności, nie tylko z systemu bankowego, różnego rodzaju oszczędności właściwie na wszystkie podsegmenty rynku, i na rynek pierwotny, i do budownictwa nowych domów jednorodzinnych, i na rynek wtórny. I o ile samo lokowanie oszczędności, samo przepływanie gotówki może jeszcze nie jest tak niebezpieczne dla całego funkcjonowania tych naczyń połączonych, o tyle najbardziej niepokojące byłoby pojawienie się zjawiska klasycznej spekulacji, czyli sytuacji, w której Posiadacze nadwyżek finansowych uznają, są głęboko przekonani, że trend wzrostu cen potrwa jeszcze rok, dwa, może trzy. W związku z tym należy zarobić na krótkoterminowej spekulacji, a w związku z tym, żeby ten efekt finansowy poprawić, trzeba pójść do banku po tani kredyt, żeby się podlewarować. I jestem przekonany, że w tym kwartale minionym już tego typu zjawisko na rynku zaczyna występować. Będziemy prowadzić badania ankietowe z myślą o tym, żeby spróbować to zjawisko zmierzyć, bo to tak naprawdę jest dosyć niepokojące. No, pytanie oczywiście jest również takie, ci, którzy te oszczędności dzisiaj lokują i będą dalej lokować w roku 2021, co oni z tymi mieszkaniami zrobią, kiedy one zostaną wybudowane? W przyszłym roku, w kolejnym roku, kiedy je odbiorą? Czy te mieszkania trafią na prywatny rynek najmu? Czy te mieszkania trafią na rynek wtórny, stając się konkurencją dla produkcji, bieżącej produkcji deweloperskiej? Czy te mieszkania będą stały puste? Trudno powiedzieć dzisiaj w sposób kategoryczny. Zapewne duża część tych osób zapytana dzisiaj w ankiecie odpowie nie wiem, bo nie wiem, co będzie za 2 lata. Na ile ten odpływ na rynek domów jednorodzinnych, na ile poszukiwanie większych mieszkań, na ile praca zdalna jest czymś, co będzie nam w przyszłości towarzyszyć, to wydaje się być bardzo ważnym pytaniem i też jest obawa, że badania ankietowe mogą nie w pełni dzisiaj na to odpowiedzieć, dlatego że my sami jako użytkownicy mieszkań jeszcze nie do końca wiemy, czy ta pandemia skończy się i wrócimy do poprzedniej rzeczywistości, czy też tak naprawdę trzeba myśleć o tym, że kolejne tego typu zjawiska będą nam towarzyszyć przez kolejne kilkanaście lat, a może do końca naszego życia.